Ty jutro zatańczysz na mnie?
Tak, tak.
No.
A nie dzisiaj.
Dzisiaj już ci się nie chce, nie?
Nie.
Ty jutro też będziesz, nie?
Tak, będę.
No. No i fajnie.
<laughs>
No. A zaśpiewasz nam coś?
Autograf se weź.
Jutro śpiewamy i tańczymy.
Autograf se weź.
O, autografa jutro od pana też wezmę.
Tak, okej.
No.
Kein Problem.
Panie Piotrze.
Masz fachu, nie ma strachu.
No.
<laughs>
A czemu pana królika nazywają królik?
Bo króliki hodowałem. Ja 70 królików miałem w domu.
Aha. Aha.
No, co się mam dalej gadać.
No.
A każde inne rasy były. <laughs>
No. No to fajnie.
W domu? W mieszkaniu króliki miałeś.
No.
Patryk, noś.
No. Tata mi kazał nagrywać. No.
Oj, tak jest, jak się ma.
Kaje trzymałeś.
No.
W domu sobie biegały, tak?
Proszę?
W domu sobie biegały?
Kto biegał?
Króliki.
Ach, krótki miałem. Klatki, krótki, klatki.
Aha, klotki.
No.
<laughs>
A co z tymi klatkami się stało?
No Patryk, jeszcze grać!
Co się z królikami stało?
Króliki poszły na spęd.
Sprzedał.
Ja miałem 70 królików.
Ujeroń.
A z każdej innej rasy były szynszyli, były się, gołębie miałem 70.
W mieszkaniu?
Ach. <laughs>
<laughs>
Patryk, jeszcze grać!
Nie nagram. Później.
A to pingola.
No.
Ja muszę kochać.
No.
Kurwa, zgasił ci się.
Jak tam u pana dzień tam mija.
Fajnie.
No, z panem zawsze fajnie.
No, to trzymaj. <laughs>
Pana też każdego. A czemu pan dzisiaj nie zatańczy?
Dzisiaj nie, jutro.
A jak pan wypali?
Dzisiaj nie, jutro.
Mhm.
Bo nutów nie mam ze sobą.
Aha, lutów nie ma pan.
Nutów nie mam. <laughs>
No. A nutów to ja panu puszczę.
Ale nie dzisiaj.
Nie dzisiaj.
Jutro.
No to jutro, ale pan obiecuje, że przyjdzie?
Tak, przyjdę.
Bo wczoraj też pan miał przyjść, ale no zapomniał pan.
Ale wyszło inaczej.
Aha, no. Ale dobrze, że dzisiaj pan przyszedł. My pana codziennie zapraszamy.
Dziękuję.
No, pana codziennie będę nagrywał, pan będzie sławny.
Tak.
No.
A druga sprawa.
I za ileś...
Mamy taty poprosić, to zrobimy się grilla w ogródku.
No i zawsze mi nie będziesz dawał grać.
No i za 2 miesiące to pan będzie gwiazdą, nie?
Tak.
No.
Tak może być tak.
W telewizji może się tak stanie.
Tak. <laughs> Okej.
No.
<laughs>
No.
Pakuj.
O.
A mi daj grać.
Nie.
Pomóż mamie pakować.
No zaraz. No to pan zaraz później pogadamy, dobra?
Pomóż mamie. Dobra, pomóż mamie to zapakować to.
No. Ale zaśpiewa pan tylko coś na koniec.
Ja jak wszystkie kwiaty będą...
A dobrze, to jak pomogę mamie, to pan zaśpiewa, tak?
Tak, jak te wszystkie kwiaty będą zlikwidowane już w koszyczku.
Dobrze, no. No dobrze, no to okej, no to do widzenia.
<laughs> No, na razie.
Pomachaj pan. No.
Do miłego.